O! Na dachu był tam.
Mhm.
W tamtym domku zielonym. Zrzut mają za tym.
A widzę. Okej.
Pierdolę mi się zabił.
Jest kurwa.
Czysty strzał.
Jest ten strzał. Jest tam jeszcze gościu.
Przeciwnik przede mną.
Leży. Jest tam kurwa na obiciu. Tak obity jest chłop.
Mam tu pistolet.
Będzie go pewnie podnosił. Andrzej w tym budynku.
Odwołuję ostatni komunikat.
Patrzę się tam, nic nie widzę.
Na samej górze.
O, o, wychyla się drugi oknie, widzę go.
Hmm? No wystaw głowę, kurwa, to przebieg.
Wyjebał, wyjebał.
Na dole jest. Tam na dole, na parterze.
Niech ktoś weźmie tę wyrzutnię.
Bardzo dobrze. O, i...
No nie wiem, kurwa.
Dobra.
Tam jest w kiblu.
Ja drugiego tam widziałem.
Wszyscy do wyznaczonego punktu.
No kurwa w nogę.
Dobra, bo ja tak stoję na zastawce.
Przebieg.
O.
Odwołuję ostatni komunikat.
Bo od tyłu gdzieś pobiegł. Jest jeszcze jeden wbieg. Na parterze jest.
To ja wejdę na wieżę, bo ja jestem na górze.
Ładuj to, ładuj. Leży. W parterze leży chłopaczek.
Wszyscy do wyznaczonego punktu.
No kurwa.
Oznaczam cel zdjęty.
Dobra.
Nalot precyzyjny wroga, kryć się!
Jest jeszcze jeden tam.
O, dobra. <gasps> To był na górze ktoś.
Co? U nas?
Nie, cicho.
Poluje na was wroga drużyna, bądźcie czujni.
Ja jestem na dachu, to wiesz.
Zbliża się gaz.
Tam napierdalał na dachu.
Okej. Tam jest cały czas, cały czas na parterze.
To ja wbiegam.
Oznaczam punkt docelowy.
Tam obserwuję chłopa, kurwa, no nie mogę go, bawi się ze mną w myszkę, no.
Wszyscy są w bezpiecznej strefie.
O! Na dachu był tam.
Mhm.
W tamtym domku zielonym. Domku.
Ja pierdolę.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
No chłop się ze mną bawi nieźle, no. Wychyla, zbija mu pancerze, ładuje i w kółko tak.
Nad nami B S P wroga. Nad nami B S P wroga.
Mają mnie na celowniku!
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
Było za blisko.
No dawaj, dawaj, wychyl główkę, chłopczyku.
<laughs> Ja widzę, widzę twój laser.
Kurwa, no zbijam im te pancerze tylko na zmianę, ty. No nie mogę z nich.
O! Dostał. Uciekł. Na dole się pokazał. Ładuj to szybciej!
Zaraz, zaraz widzę tego la... A nie!
Aha! No kurwa ty! I chciałem przeładować.
Tego laser.
Ładuję kewlary. Ty też nie masz tych kewlarów.
Ty, bo ja za, za, nawet za, zapomniałem, dobrze mi przypomniałeś, bo już ładuję.
Wróg zgubił wasz trop. Jesteście bezpieczni.
Dobra.
Koniec gorącej wyprzedaży.
Jest, wchodzi na górę.
Ceny wróciły do normy.
Kurwa. No znowu?
Ach, kurwa, mało brakowało. Ach, chuj. Chciałem w okno trafić, ale nie wyszło. Wyszło, wyskoczył, kurwa.
Zbliża się gaz.
Ale chłopki są. Ja nie wiem, ile oni kewlarów już zużyli, te.
Ty idzie, idzie strefa.
Okej. Dobra. Siemanko, jeżeli filmik Ci się spodobał, zasubskrybuj mój kanał, będzie mi bardzo miło. Nie zapomnij zostawić kciuka w górę. Elo i do zobaczyska.